Nie złożyli żadnego sprawozdania finansowego. Wniosimy wniosek o wykreślenie z rejestru. Jeszcze zobaczymy Związek Solidarność, KRS, żeby nie było, nie? Wniosek. Wnoszę zgodnie z artykułem 25a ustawy, paragraf 1, czekaj, zgodnie z paragrafem ustęp 1 ustawy o KRS o wszczęcie postępowania w zakresie wykreślenia podmiotu o numerze BBB z rejestru KRS w związku z brakiem złożonych sprawozdań finansowych. Mając na względzie obowiązek składania przez podmioty zarejestrowane w rejestrze Krajowego Rejestru Sądowego, wnoszę na podstawie artykułu 2 o wykreślenie martwego podmiotu z rejestru oraz o zastosowanie oraz zastosowanie artykułu 80b KKS wobec członków zarządu podmiotu zarejestrowanego pod numerem KRS BBB, nie?
Mhm.
Dowodem świadczącym o braku złożonych sprawozdań finansowych jest strona Ministerstwa Sprawiedliwości oraz dołączy screen ekranu. Wnoszę jak sentencji, wyrażam szacunku Rafał Rowski. I to idzie teraz tak, słuchaj, Sąd Rejonowy Gdańsk Północ do wiadomości Ministerstwo Sprawiedliwości.
Ale wysyłamy ty i ja, rozumiesz? Ty i ja. To samo.
Tak, dobra. Weź, ja ci to wysyłam.
Dwóch świadków.